Witam w kolejnym odcinku, z tej strony Lukas. Witam na moim kanale. W tym odcinku skrzydłowy train akurat się trafił. Spadłem z rangi, bo cheater był w poprzednim... No... No był w poprzedniej drużynie. Znowu akurat same heady. Jeszcze w locie. Fajnie się zapowiada ten odcinek. A, zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz. Fajnie się, się zapowiada ten odcinek, widzę. <clears throat> I znowu mam chrypę. No i spadłem z Golda cztery.
This day right here is where we end this.
Nie wiem w sumie czemu, mam ostatnio strasznego pecha.
Deploying decoy.
Czekaj. No faktycznie te klamki są pozamieniane. A, no. Okej. Super.
Go, go, go.
Zdarzają się i tacy, co ci one-tapa dadzą. Czemu nie?
Incendiary.
Nice. Faktycznie, no może dałem mu teraz one-tapa, ale no wiecie co? To był skill. Czysty skill. Nic więcej jak tylko skill. No.
Get ready. This is a free fire zone.
No, jakiś skinek. A nie wiem w sumie co jest za skinek, ale jakiś tam jest. I to się liczy.
Smoke!
A, no. <clears throat> I oczywiście hedzik. No bo czy, oczywiście wszystko obok głowy. Czemu nie?
No i hedzik. Ah. Ile ma fragów? Ma pięć fragów i sto procent strzał w głowę. No i co mnie blokujesz? Chociaż tyle. Very low. Nice. Ten no, do, dobra, odmutuję go. On dał dwa strzały. Yy, emeczka. Dzięki, ziomuś. Nie, aha. No spoko, ziomo. Fajna emeczka. Dał mi emkę.
Throwing fire. Decoys out.
No. Już, już myślałem. On mi A W P daje? No ty, no dobra.
Eighty-four.
Boję się. Aha. Fajna główka, no nie powiem, że nie. Musiadła. Ale no pod C T zaczynamy i to przegrywamy. On ma sto procent strzał w głowę. Nie osiemdziesiąt pięć. No chodź. Nie wiem, coś się...
Mam pomysł. Chociaż to może nie wypalić. Widzę, że jest drabina. Nie! Jezus, nie. <laughs> Wszystko obok. I to nie, ja, ja nie spadłem z rangi, że ja nie mam skilla. Spadłem, widzi, sami widzieliście, wszystko obok, wszystko obok. Ja mam pecha po prostu już. Tak, i to tak dosyć długiego już mam tego pecha. Już z dwa tygodnie mam tego pecha i nic, nic mi nie chce siąść. Wychylasz, Free Fire. Zadajesz, nie robisz mu nic. Oczywiście. On dostajesz one tapa, no. Super. No i kolejny mecz i kolejni ludzie, którzy dają one tapy. Idź mi z paką, nie chcę paki. Aha. No, super. No, a... a... No. No widzicie ludzie, no. Nie no, za takie poświęcenie, za takie niszczenie psychiki musicie zostawić lajka. No.
Eighty-seven.
Już chyba mam już pomysł na tego. Na nazwę odcinka. Ah, masakra, ludzie. Nic mi nie, ale to naprawdę nic mi nie chce siąść. Ten to A F K jest co rundę. Stoi się pa, no super. Czemu ja flasha na twarz dostaję, mimo że go nawet nie widziałem? Nie, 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 bo mi tu zaraz gdzieś wyjdzie. Ten nie wiem kto. No, no zostaję. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, lajka na pocieszenie. Widzimy się w kolejnym odcinku.